Przepraszamy za małą przerwę techniczną, ale już wracamy.
Serdecznie witamy dyrekcję, grono pedagogiczne oraz uczniów drugiego L O na turnieju pod tytułem Dzieje Polski.
W tym roku mija dokładnie sto szósta rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości. W związku z tym wydarzeniem uczniowie naszej szkoły podejmą wyzwanie i, spróbuj- i spróbują odpowiedzieć na standardowe pytania związane z dziejami naszego narodu.
Przedstawiam dwa zespoły, y, biali, czerwoni. Pierwszego, y, pi- liderem pierwszego zespołu jest Natalia Piątek.
A członkowie to Kinga Wałachowska, pierwsza A, Franciszek Kądziołka, pierwsza B, Antonio Cielasiński, druga A, Janek Mickiewicz, trzecia A, Natalia Piątek, trzecia C, Konrad Meisner, trzecia D, Martyna Krzyżosiak, trzecia E, Mikołaj Deorocki, trzecia F, Paweł, Kuch- Paweł Kukowski, trzecia F i Szymon Januk, trzecia G. A liderem drugiego zespołu jest Dominik Kożuch z drugiej C. Członkowie to Jakub Nazaruk, druga A, Julia Schmidt i Magda Kuc, druga B, Dominik Kożuch, druga C, Maja Urbańska i Karolina Kowalska, druga D, Dariusz Jaśtak, druga E, Krzysztof Promiński, druga F, Miłosz Makowski, druga F i Kacper Nowak, druga G. Stawką zmagania obu zespołów jest nagroda ufundowana przez dyrekcję szkoły. Mogą być to kręgle, kino, albo wycieczka w góry, a może Malediwy lub czekoladka.
Zapraszamy do gry. Zasady obowiązują takie jak w Familiadzie, ale z małymi modyfikacjami. Zapraszamy do rundy pierwszej, a kategoria to polskie symbole narodowe. W tej rundzie rozdamy Wam kartki. Każda grupa musi podać trzy symbole narodowe, a za każdy symbol należy się jeden punkt. Uczestnicy mają dokładnie trzydzieści sekund na napisanie odpowiedzi. Czas będzie mierzył Wam komputer i również wyświetli się on na ekranie. Wymień polskie symbole narodowe. Czas, start.
Możecie też tutaj przyjść, no?
dziesięć sekund.
Wera, Wera.
Czas minął, więc zbieramy kartki. I teraz odczytam odpowiedzi grupy czerwonej. Odpowiedź pierwsza. Hymn Mazurek Dąbrowskiego. Jest to poprawna odpowiedź, za którą należy się jeden punkt. Odpowiedź druga brzmi: flaga biało-czerwona. Jest to również dobra odpowiedź, za co należy się jeden punkt. Odpowiedź trzecia. Godło, orzeł z koroną. Jest to również prawidłowa odpowiedź, za którą należy się jeden punkt.
A teraz przeczytam odpowiedzi y, drużyny białej. Pierwszą odpowiedzią jest godło narodowe. Jest to poprawna odpowiedź i należy się jeden punkt. Drugą odpowiedzią jest flaga narodowa i to też jest poprawna odpowiedź, czyli należy się jeden punkt.
I trzecią odpowiedzią jest hymn narodowy. Również jest poprawna ta odpowiedź, jeden punkt.
E, zakończmy tą rundę ciekawostką. Symbole wyrażają szacunek i miłość Polaków do ojczyzny. Kreują naszą tożsamość, pamięć i nadzieję.
Czy uczestnicy są już gotowi do kolejnej rundy? Dobrze. Yy, następna konkurencja polega na odgadnięciu pytania. Która grupa zgłosi się pierwsza, udziela odpowiedzi. Za każdą odpowiedź yy, należy się jeden punkt. Uwaga, kto szybciej podniesie rękę, odpowiada. Drużyna odpowiada aż do pomyłki. Po pomyłce odpowiadają przeciwnicy. Jesteście gotowi? Gotowi? Start. Co widnieje na polskim godle? Tutaj było.
Tutaj byli pierwsi.
<laughs>
Biały orzeł w koronie.
Jest to poprawna odpowiedź. Co oznacza kolor czerwony w godle? Jak? No niestety jest to błędna odpowiedź i wtedy jest to zero punktów. I teraz przychodzi pytanie do kolejnej drużyny. Co oznacza kolor czerwony w godle?
No, walkę o niezależność narodu i krew, która się przelała podczas
Jak pani Aniu, pani myśli? Można to zaliczyć?
Dobrze.
Dobrze, czyli jeden punkt. Co oznacza kolor biały w godle?
Czystość narodu.
Pani Aniu, jak pani myśli? No, mamy napisane, że dobro. Czyli dobrze.
Więc zaliczamy tą odpowiedź, macie jeden punkt.
Jaki utwór jest hymnem Polski? Tutaj mówię.
No.
Jest to poprawna odpowiedź. Jeden punkt. Kto skomponował Mazurek Dąbrowskiego?
Józef Wybicki.
Jest to poprawna odpowiedź. Jeden punkt. Jakie kolory ma flaga Polski? <laughs> Jest to dobra odpowiedź. Jeden punkt. Kiedy oficjalnie potwierdzono flagę Polski? Możecie się chwilę doradzić.
Możecie się naradzić i wtedy odpowiedzieć. Spytaj się pani Ani.
Macie czterdzieści sekund.
To myślę, że będą dobrzy.
Hmm. Zobaczymy.
dwadzieścia sekund. Drużyna gotowa, czy jeszcze? Yy, już jesteście gotowi?
dziesięć sekund.
Tak, możecie.
Dobra.
Dobra. Czy obie drużyny skończyły?
W sumie no, koniec czasu i tak.
Koniec czasu.
Więc bierzemy od was.
Więc bierzemy od Was kartki.
Czytasz pierwsza?
No i teraz odczytamy odpowiedzi. Ja odczytam odpowiedzi grupy czerwonej. Odpowiedź pierwsza grupy czerwonej to korona. Jednak nie napisali oni, yy, co to oznacza, więc należy im się za to jeden punkt.
Jest tam napisane u góry nad tym skreślonym tu.
A, okej. Czyli korona oznacza u nich niezależną władzę. Jest to oczywiście poprawna odpowiedź, więc należą się dwa punkty. Druga odpowiedź to berło jako władza królewska. Niestety jest to zła odpowiedź, więc należy się jeden punkt.
Już?
Teraz trzecia odpowiedź. Jabłko, bogactwo kraju.
Wszystko dobrze będzie.
Myślę, nie?
Co?
Jabłko.
Co? No, jabłko.
Tutaj musimy się zapytać pani historyczki.
Symbol władzy nad całym światem.
Czyli to możemy zaliczyć? Bogactwo kraju?
Symbol władzy nad całym światem. Bogactwo nie.
Nie.
Ogólnie to jest odpowiedź, to tylko ją przeczytam, dobra? To...
Dobrze, więc za to musimy jednak dać jeden punkt. Odpowiedź czwarta. Miecz jako potęga państwa. Czy to możemy zaliczyć? Tak, czyli za to należą się dwa punkty.
A teraz przeczytam odpowiedzi drużyny białej. Pierwsze insygno jabłko. Symbol władzy nad całym światem. Czyli myślę, że możemy zaliczyć, czyli dwa punkty należą się. Druga odpowiedź to berło. Król pasterz całego świata ludu, kij. Myślę, że możemy to zaliczyć, czyli należą się dwa punkty. Kolejną odpowiedzią jest korona. Symbol władzy królewskiej. Jest to bardzo dobra odpowiedź, dwa punkty. I ostatnią odpowiedzią jest miecz. Broń obsieczna, yy, obosieczna, <laughs> czyli dwa punkty. Yy, tutaj biała drużyna zebrała maksymalnie ilość punktów, które można dostać, dostać w tej kategorii, więc gratulacje.
Więc gratulujemy. Teraz czas na małą ciekawostkę podsumowującą tą rundę. Insygnia królewskie to oznaka władzy i godności stanu królewskiego.
Czy nasi technicy są gotowi przejść dalej?
Nie.
Mhm.
Czyli mamy małą przerwę techniczną. Może zadajemy pytania jakieś naszym uczestnikom. Janek, jak się dzisiaj czujesz? Pociąg jest najlepszy.
L pięćdziesiąt siedem, gdyż to polski klasyk najdłużej produkowany na świecie.
A dlaczego?
O, czy... Dlaczego?
Najlepszy, bo najstarszy. I tego to się na szopie u Wieśka naprawi, a nowe do serwisu trzeba jechać.
Mm. Okej. Dobrze, więc przejdźmy do Was. E, jaką e, twoja moja klasa wybrała epokę dzisiaj?
My mieliśmy Powstanie Warszawskie.
Okej, to interesujące. Jakie masz pasje?
Historia.
Historia, okej.
A dlaczego?
A dlaczego ta historia?
Dlaczego ci się tak podoba ten przedmiot?
Jest bardzo interesująca i ciekawi mnie przeszłość naszego kraju.
Okej. Okej. A jakie ty masz pasje?
Ja jaką mam pasję? Mi się wydaje, że jest to historia i matematyka.
Mhm. Okej, to ambitnie. A dlaczego takie akurat przedmioty?
Historia dlatego, bo można się wiele nauczyć z niej, wnioskować różne rzeczy, a matematyka, bo lubię liczyć.
O, to super.
A jesteś dobry z matematyki?
Jestem.
Oceny są dobre?
Są.
No to super. Czy nasi technicy są gotowi? Dobrze. To idziemy dalej.
Czyli y, zaczynamy rundą trzecią. Kategoria cytaty i przysłowia związane z królami polskimi. W tej rundzie Weronika podaje cytat, a wy musicie zgadnąć, jaki król to wypowiedział. Y, je, jedna odpowiedź równa się dwa punkty. Kto szybciej podniesie rękę, odpowiada. Drużyna odpowiada aż do pomyłki. Jesteście gotowi?
Tak.
Więc czytam pierwszy cytat. Zastał Polskę drewnianą, a zostawił murowaną.
O, tutaj tak ciężko było.
Tu, ale chyba u nich też mi się wydaje.
Jak, nasz, jak nasza historia.
Tutaj, drużyna czerwona.
Tutaj!
Tutaj.
To bardziej czerwoni.
Nie, oni...
Nie?
Na kamerze było oni pierwsi.
Czyli prosimy o odpowiedź.
Kazimierz Wielki.
Jest to dobra odpowiedź. Za to należą się dwa punkty. Cytat drugi. Mieczów ci u nas dostatek, ale i te przyjmuję jako wróżbę zwycięstwa.
Teraz oni coś dalej.
Tutaj chyba był.
Oni do pomyłki aż.
Aha.
Czyli oni, no, odpowiadają.
No. Bardzo dobrze. Za to zdobywacie dwa punkty.
Widzicie odpowiedzi, mówię.
Cytat trzeci. Za króla Olbrachta wyginęła szlachta. Słucham?
To jest pytanie o Olbrachcie.
Bardzo dobrze. Za to otrzymujecie dwa punkty. Pytanie, cytat czwarty. Łatwo będzie w Polsce o tureckie konie.
No.
Jan trzeci Sobieski.
Bardzo dobrze. Za to otrzymujecie dwa punkty. Cytat piąty. Jak za króla Sasa, jedz, pij i popuszczaj pasa.
August trzeci Sas.
Niestety jest to zła odpowiedź. Przechodzimy do tej drużyny. Jest to poprawna odpowiedź. Zdobywacie dwa punkty. Yy, kolejny, szósty cytat. Znalazłem się w sytuacji szczególnej. Poświęciłem honor dla spełnienia obowiązków.
Stanisław August Poniatowski.
Jest to bardzo dobra odpowiedź. Należą wam się dwa punkty.
Gratulujemy obom drużynom.
Czy jesteście gotowi na następną rundę?
Tak.
Więc przechodzimy. Jest to już czwarta runda, a kategoria to sentencja o Polsce. Kolejny raz dostajecie kartki i każda grupa ma dokładnie dwie minuty na odgadnięcie, kto to powiedział. Jedna sentencja równa się dwa punkty.
I dwa razy Wam przeczytam sentencję, żebyście tam zdążyli napisać odpowiedź. Uwaga. Zgadnij, kto to powiedział.
Czas.
Czas. Start. Naród, który nie szanuje swej przyszłości, nie, nie zasługuje na szacunek teraźniejszości i nie ma prawa do przyszłości. Jeszcze raz przeczytam. Naród, który nie szanuje swej przyszłości, nie zasługuje na szacunek teraźniejszości i nie ma prawa do przyszłości. Mają już odpowiedź?
Tak, mamy odpowiedź.
Macie odpowiedź? Okej.
Też macie. Yy, druga sentencja. Jesteśmy różni. Pochodzimy z różnych stron Polski. Mamy, mamy różne zainteresowania, ale łączy nas jeden cel. Cel ten to ojczyzna, dla której chcemy żyć i pracować. I drugi raz przeczytam. Jesteśmy różni. Pochodzimy z różnych stron Polski. Mamy różne zainteresowania, ale łączy nas jeden cel. Cel ten to ojczyzna, dla której chcemy żyć i pracować.
Macie napisane tutaj? Macie odpowiedź?
Tak, mamy odpowiedź.
Dobra, to tutaj mają.
Dobra. I trzecia sentencja. Starałem się tak żyć, abym w godzinie śmierci mógł się raczej cieszyć niż lękać. I drugi raz przeczytam. Starałem się tak żyć, abym w godzinie śmierci mógł się raczej cieszyć niż lękać.
Koniec.
Wszyscy skończyli? Dobra. To zbieramy kartki.
Przeczytam odpowiedzi drużyny białej. Pierwszą sentencją był Józef Piłsudski. Jest to poprawna odpowiedź. Zdobywają dwa punkty. Drugą sentencją był, drugą sentencją był Roman Dmowski. Jest to poprawna odpowiedź, dwa punkty. I trzecią odpowiedzią jest Witold Pilecki. Jest to prawidłowa odpowiedź, dwa punkty.
Teraz odczytam odpowiedzi grupy czerwonej. Do sentencji pierwszej drużyna czerwona odpowiedziała Józef Piłsudski. Jest to dobra odpowiedź. Należą się za to dwa punkty. Odpowiedź druga grupy czerwonej brzmi Roman Dmowski. Jest to również dobra odpowiedź. Należą się za to dwa punkty. Odpowiedź trzecia drużyny czerwonej. Ignacy Jan Paderewski. Niestety jest to zła odpowiedź, gdyż tutaj chodziło o Witolda Pileckiego, więc zero punktów.
E, czy możemy zacząć rundę piątą? Uczestnicy są gotowi? A czy nasi informatycy też?
Jasne, zawsze.
Dobrze. E, runda piąta. Kategoria Ojcowie Niepodległości. Za każdą poprawną odpowiedź należy się jeden punkt. Kto pierwszy podniesie rękę, odpowiada. Wymień ojców niepodległości. Gotowi? Start.
Tutaj może.
<laughs> Tutaj, proszę.
Wszystkich?
No, ogólnie możesz wymienić sześć.
Sześć.
Okej. No to Józef Piłsudski na pewno.
Jest to poprawna odpowiedź, jeden punkt.
Roman Dmowski.
Jest to poprawna odpowiedź, jeden punkt.
Ignacy Paderewski.
Jest to dobra odpowiedź, jeden punkt.
Ignacy Daszyński był jeszcze.
Jest to dobra odpowiedź, jeden punkt.
Jeszcze raz poproszę o powtórzenie.
Też możesz powtórzyć Ignacego?
No.
Ignacy Daszyński. E, Wincenty Witos.
Jest to poprawna odpowiedź, jeden punkt.
Jeszcze Wojciech Korfanty.
Jest to prawidłowa odpowiedź. Zdobywacie aż sześć punktów w tej kategorii.
Brawo.
Gratulujemy.
Zapraszamy teraz na ostatni pojedynek liderów zespołu w tej samej kategorii Ojcowie Niepodległości. Teraz zapraszamy na środek liderów białych i czerwonych.
To może tak przed nas, tak?
Proszę przed nas możecie wyjść. Tutaj chodzi o to, kto pierwszy podniesie rękę, ten odpowiada i odpowiadacie do błędu. Jeżeli jedno się pomyli, zaczyna drugie.
To ja przeczytam, a ty wtedy ty mów. Jesteście gotowi?
Tak.
Zgadnij. Koń Piłsudskiego.
Tutaj była pierwsza.
Kasztanka.
Jest to, popra- jest to poprawna odpowiedź. Jeden punkt. Trzykrotny szef rządu drugiej R P.
E, Józef Piłsudski.
To jest do błędu?
Do błędu.
To jest do błędu.
A, to ci musisz odpowiedzieć.
To jest Wincenty Witos chyba.
Jest to poprawna odpowiedź. Jeden punkt. Yy, kolejny. Zaciekły przeciwnik Piłsudskiego. To odpowiadaj, tak.
Roman Dmowski. A do błędu.
Jest to, pop- jest to poprawna odpowiedź. Jeden punkt. Kolejne. Wybitny pianista, zdobywca najwyższego odznaczenia francuskiego i brytyjskiego.
Pianista to na pewno i Paderewski Ignacy.
Jest to poprawna odpowiedź. Jeden punkt. Kolejne. Przywódca narodowy Górnego Śląska.
Wojciech Korfanty?
Jest to prawidłowa odpowiedź.
Bardzo dobrze.
Jeden punkt. I ostatnie. Oznaczony orderem Orła Białego. Wicepremier tysiąc dziewięćset dwadzieścia dwadzieścia jeden.
Daszyński Ignacy?
Jest to poprawna odpowiedź. Jeden punkt. Czyli zdobywacie wszystkie maksymalne punkty w tej rundzie, więc gratu- gratulujemy.
Brawo dla białych. To już koniec naszego teleturnieju. Wracamy do Was za pięć minut, aby poznać wyniki. A czas umili nam muzyka patriotyczna.
Mega dobrze, to w ogóle strasznie jestem pod wrażeniem.
Nie, nie ma tego.
Dobrze, wracamy z wynikami. Wygrywa zespół białych.
Otrzymali oni łącznie trzydzieści sześć punktów, a natomiast czerwoni dwadzieścia sześć.
Również gratulujemy!
Gratulujemy zwycięzcom. A wyniki za poszczególne konkursy i przyznane nagrody będą rozstrzygnięte trzynastego listopada, czyli po tej przerwie. Gratulujemy i żegnamy anegdotą. Mój dziadek mawiał, że w szkole najważniejsze są dwa przedmioty. Przysposobienia obronne, żeby nauczyć się strzelać, i historia, żeby wiedzieć do kogo. Do zobaczenia wkrótce.
Dziękujemy.
Dziękujemy.